Cześć. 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 Moje hobby to nie tylko remont. Chodź tu coś. I pies, ale także kuchnia. I postanowiłam, ponieważ mnie prosiliście bardzo o to, pokazać, jak wyczyścić blachy z piekarnika, ponieważ są brudne bardzo. Posiadam na sobie kolczyki od Pola Zag, które nosi też Beyoncé, dlatego zrobiłam sobie kucyk jak Beyoncé i założyłam czarną bluzkę jak Beyoncé. Oglądajcie. Cześć. Chciałabym sprawdzić, czy słychać dźwięk. Blachy w piekarniku są brudne, bo nie zrobiłam tak, jak mi mama kazywała, żeby od razu po potrawie, wykonaniu potrawy umyć blachy. To nie zrobiłam tego, tylko teraz właśnie wielokrotnie tego zaniedbałam i muszę teraz je umyć. Blacha numer 1. A teraz dokonam próby wyczyszczenia różnymi narzędziami. Najpierw tą szczotką. Nie schodzi, narzędzie nie sprawdza się. Do tego całe się pobrudziło i popsuło. Jest już do wyrzucenia, to w ogóle nie jest zero waste. To jest przeciwieństwo zero waste. Kolejna szczotka. Trochę lepiej, ale cały czas jednak bardzo źle. Zwykła polska stara gąbka.
Coś tam schodzi, ale słabo. Druciak. Fajnie schodzi, ale trzeba się bardzo namęczyć i nie schodzi wszystko. Pazur. Pazurem schodzi wszystko. I on jest zero waste, bo odrasta i to jest super eko. Nie ukrywam, że dzisiaj to już jest któryś z kolei dzień, kiedy ja zajmuję się tymi blachami i po prostu ja sobie starłam pazur, próbując zetrzeć brud z takiej blachy. Nie wiem, czy to widać, ale starłam sobie pazur. Dla porównania tu jest drugi niestarty. No właśnie. Jeżeli żal nam jest z własnego pazura, no to można też użyć pazura kogoś z domowników. Tylko nie obciętego jeszcze. O, jak przyjemnie schodzi. Proszę zwrócić uwagę, jak fajnie też można pazurem wyczyścić taką tą gąbkę tutaj dookoła. O! Warto było pójść do manikiru. Teraz pazurek się przydaje. No i blacha może nie jest super czysta, ale jest okej. Au! Au! <laughs> Proszę, jak blacha piekarnika lśni. Ta jedna udała się wyczyścić. Pa, pa.